Posłuchaj dwóch opinii o Bogu. Prawdziwy Bóg powinien chcieć, abyśmy byli szczęśliwi, wspomagać nas w codziennych problemach i wspierać w osiąganiu naszych życiowych zamierzeń i marzeń. Jeśli ta opinia to prawda, to znaczy, że to człowiek jest suwerenem, a Bóg jest pewnym kosmicznym bytem, który ma funkcje usługowe i pomocnicze wobec człowieka. Takie podejście jest jednak pomieszaniem idei humanistycznych stawiających człowieka w centrum wszystkiego z bajką o złotej rybce. I druga, biblijna opinia. Bóg jest stwórcą wszystkiego i to On jest jedynym suwerenem, a człowiek jest jego najważniejszym stworzeniem przeznaczonym do wypływającego z wolnej woli człowieka służenia Bogu w realizacji Bożych celów. I że największym szczęściem człowieka jest być blisko Boga i być użytecznym dla Niego. Która opinia jest Tobie bliższa?